Załóżmy Wilfredo Leon, prawda, gdyby zaczął występować publicznie, krytykować reżim na Kubie i tak dalej, e, w jakiś sposób, e, prawda, z całą pewnością wszedłby w zainteresowanie kubańskich służb.
Mhm. Okej.
Natomiast dzisiaj sam fakt, że jest Kubańczykiem, ja bym powiedział, że to raczej Kubie e, przynosi pozytywne, e, pozytywny efekt, prawda, że jednak w odbiorze u nas społecznym pojawienie się Kubańczyka, który gra czarnoskórego w dodatku, ja bym to raczej nawet widział z punktu widzenia interesu, nie służb specjalnych, ale z punktu widzenia jakiejś tam no, władzy tamtejszej, raczej jako pozytywne zjawisko, nie negatywne.
Okej.
Podobnie jest z pozostałymi sportowcami, jeżeli, jeżeli angażują się, prawda, sportowcy z Białorusi, działają a, otwarcie y, przeciwko reżimowi Łukaszenki, z całą pewnością są w zainteresowaniu białoruskich służb.
Mhm.
Co do tego nie ma wątpliwości. Zdajemy sobie z tego sprawę.